Moi drodzy, ja w to nie wierzę, co tu widzę. Naprawdę w to nie wierzę. To musi być Fata Morgana. To jest to, co prawda będzie straszny kapeć, coś przeczuwam. Tak, zdecydowanie zjedzony przez żuki. <laughs> Sama w sumie skóra z borowika. Ale <laughs> ten grzyb tutaj to jest prawdziwy. <laughs> Aż nie mogę go objąć. <laughs> Ale czad! Nie mogę go objąć polem widzenia kamery. I tu jest drugi podobny gigant. One zdecydowanie idą na susz. Troszkę, czy ja wiem, czy kapcie, nie kapcie. Grzyb idealny na susz moim zdaniem. <laughs> Cieszę się po prostu nieziemsko. Kolejna niespodzianka. Kilka kroków dalej. Ten borowik o dziwo będzie się nadawał do suszenia, a tam zaraz za nim jest młodziutki okaz. Zobaczmy, czy podjedzony, nawet nie bardzo podjedzony. To będzie piękny grzybek. Dosłownie kilka kroków dalej. Te borowiki <laughs> zerwane trzy ledwo się mieszczą. Susz będzie mega aromatyczny. No i cóż, ja się wyłączam i biorę do szukania kolejnych kolegów. <laughs> Nie wierzę w to, co się dzieje po prostu. Powinniście już to widzieć. Tak. To jest śliczny podgrzybek, podgrzyb już teraz brunatny. Sztuka pierwsza, sztuka druga i sztuka trzecia. I powiem Wam szczerze, że dwa młode borowiki, cztery takie trochę <laughs> kapciowate borowiki. Ja mam już kosz ciężki i tak naprawdę zrobione <laughs> grzybobranie. Co las jeszcze zdecyduje się mi ofiarować, to wszystko to już będzie tylko, tylko bonus do tego, co już w tym momencie znalazłem. Jeśli jeszcze coś zobaczę, to postaram się Wam to też pokazać. No i mamy kolejnych kolegów. Zaraz zobaczymy, te są troszeczkę podniszczone owocniki, ale tutaj no Niestety nie, moja radość była przedwczesna. To jest lisówka, nie kurka, pomimo dużego podobieństwa. Można ją poznać po tym, że po pierwsze nie jest tak krucha jak kurka, po drugie ma dosyć taki wąski, bym powiedział, trzon innej barwy, a przede wszystkim ma blaszki. Kurka ma listewki, czyli blaszki. One będą tutaj gęste, będą dużo inaczej zbudowane. Grzyb niejadalny, można się nim lekko podtruć, o dosyć nieprzyjemnym zapachu, ale ja tutaj nie przyszedłem szukać, zbierać lisówek, ani o lisówkach gadać. Ja idę dalej za tropem podgrzybków i borowików. I ewentualnie, o proszę, tu mamy chyba kolegę. Nie, to nie jest muchomor czerwieniejący, to jest tęgoskór. Z tęgoskóra, tęgoskór jadalny nie jest. Tęgoskór wręcz bym powiedział, że jest trujący, ale co ludzie robią z tęgoskórów? Suszą środek tęgoskóra i robią z niego przyprawę. Myślę, że po prostu w myśl zasady, że to nie substancja czyni truciznę, tylko dawka danej substancji czyni z niej truciznę. Innymi słowy, przy odpowiednio małej ilości ciężko mówić o możliwości zatrucia się. A, a ja się rozglądam, wzrok się już zaczyna uspokajać. Już równo przeszukuję tutaj pobliski lasek. To jest to miejsce, gdzie znalazłem i te wielgachne podgrzybki, i prawdziwki. Szczerze mówiąc, trochę liczę na coś więcej i powiem wam, że cały czas chodzi mi po głowie jedna piosenka. Ja już ją kiedyś śpiewałem przy znalezieniu borowika sosnowego. Piosenka leci tak. Heaven. Ja nie umiem śpiewać, żeby nie było. Ja mam tego świadomość. I'm in heaven. No i niestety słów dalej nie znam, ale ona mi chodzi tak mocno po głowie, że za chwileczkę spróbuję ściągnąć <laughs> cały tekst i się wyuczyć przynajmniej jednej zwrotki na pamięć i nie będzie już śpiewane. A to jest jak piłka w trakcie powrotu z udanego grzybobrania. Wczoraj przy okazji znalezienia lakówki, bodajże pospolitej, wspominałem też o Jeszcze ciekawiej wyglądającym grzybie, jaką jest lakówka ametystowa. Bardzo podobne blaszki, bardzo podobne włókienka na, na trzonie. Tą lakówkę, skoro już ją wyrwałem, zabiorę, ale tak jak mówiłem, nie wydaje mi się, żeby zabieranie tego grzyba miało większy kulinarny sens, także reszta zostaje w lesie. Teraz, moi drodzy, darzy. Tutaj mamy maślaki sitarze. Rozpoznacie je po pierwsze po tych takich troszeczkę masełkowatych łebkach, ale one też potrafią być suche. Troszeczkę lepkie. Przede wszystkim po tym tutaj rozprzestrzenieniu tych dużych otworach. Jak mówiłem, las darzy, tam mamy troszeczkę gołąbków, których ja osobiście nie zbieram. Kolejne tutaj pod drzewem maślaki sitarze. E, też tutaj kolejna sztuka. Tak samo tutaj. Także zbiory już mam praktycznie dopełnione. Tutaj mamy całą gromadę specyficznych łebków. Zerwę jeden osobnik. Nie mam zielonego pojęcia, co to za grzyby. Jeżeli je rozpoznajecie, to, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Ja go tutaj zostawię. A w ramach ciekawostki, to żeby jeszcze było śmieszniej, to w tym samym miejscu mamy po pierwsze, myślę, że lisówkę, gołąbka, ale też wow, podgrzybka. <laughs> Miły aksamitny, miła aksamitna czapka, kolorowa noga, prawdopodobnie zajączek, ale to tak jak wczoraj mówiłem, podgrzybków ich jest po prostu dla mnie za dużo, są za trudne do oznaczania. No i cóż, bardzo dobrze, że wracam drogą. Kolejny podgrzybek. I o jednym gatunku zapomniałem, który też Wam chciałem pokazać. Grzyb, e, który już przed chwileczką Wam pokazywałem. Tutaj tak pięknie te lakówki obrodziły. Grzyb jak najbardziej jadalny, o delikatnym smaku. Ze względu na ten niewielki rozmiar i smak delikatny, ja tych grzybów po prostu nie zbieram. Niech sobie rosną, niech cieszą następnej osoby oko. Kolejna dzisiejsza ciekawostka. Mamy tutaj, o, trafił nam się przede wszystkim podgrzybek, a te grzyby podobne troszkę do kwiatów są to pieprzniki trąbkowe. One są też tam. I to miejsce znajduje się, no ja, ja po prostu przed chwileczką skończyłem zrywać maślaki.
I właśnie zauważyłem tutaj te oto grzyby. Pieprznik trąbkowy, bardzo bliski kuzyn kurki. One mają tutaj jasne wybarwienia dosyć. Wiązałbym to, o proszę! Kolejny podgrzybek. <laughs> Nie, ja po prostu nie wierzę w to, co się tutaj dzieje. E, już zrywam jakiś duży owocnik, żeby go Wam w pełni pokazać. Delikatne trąbki, podobnie jak kurki mają blaszki. Mają tutaj dużo cieńsze kapelutki od kurek i trzony pieprzników trąbkowych są puste. Ja już się postaram to, to pokazać. No i to są właśnie trzony. Grzyb podobno smaczny. Mi osobiście w żaden sposób nie podszedł, ale wujek bardzo lubi właśnie te pieprzniki, także pozbieram mu tych kilkadziesiąt sztuk. Ja mam jeszcze tutaj takie typowe wybarwienie pieprznika trąbkowego. One są raczej takie ciemniejsze. Nogi mają żółte, kapelusze ciemniejsze i no i cóż można więcej powiedzieć. Ciężko je pomylić z jakimkolwiek innym grzybem. Przeważnie nie są aż tak wielkie jak te tutaj. Nie mają tak dużych kapeluszy. Ja się dziwię po prostu, co się w lesie podziało i jakie giganty po prostu w tym sezonie rosną. No więc tak, skończyłem jeden wysyp sitarzy, grzyby obrane. Już tutaj w koszyku. Tutaj mam drugi. Po prostu tego jest ogrom. <laughs> To, to przypuszczam, że tego nie idzie przerobić. Nawet jakby tutaj w dwadzieścia osób wejść do lasu, to wszystkie sitarze, które się tu znajdują. Nie ma, nie ma takiej opcji, także pierwszy raz myślę, że dzisiaj będę w lesie grzyby zostawiał. Ale tutaj taka ciekawostka, bo tutaj już nie jest sitarz, to jest, to jest ślimak po pierwsze. Ślimaka się pozbędziemy. Nie jedz mojego grzyba, dziadu. A Uch! Idź w diabły, przepadnij paskudo. To jest po prostu maślak pstry. Grube trzonki. Wczoraj Wam je pokazywałem w tym takim bardzo długim wideo. Ale jeśli ktoś nie oglądał, grube trzonki, gęsta siateczka taka. O, teraz łapał, gęsta siatka. Mm, dosyć ciemny kolor hymenoforu i takie charakterystyczne, charakterystyczna faktura na kapeluszu. Wracam do zbierania. Myślę, że skończę za jakieś piętnaście dwadzieścia minut to miejsce.
Misie drogie, zapomniałem o was, a znalazłem po prostu piękne, rosnące przy sobie maślaki pstre. Już mi się zaczynają troszkę przebarwiać. Koszyk się generalnie zapełnia. Jestem w szoku, jak dużo dzisiaj grzybów, jak olbrzymie są to grzyby. I tutaj kolejny przykład. To jest podgrzyb. Tego, tego grzyba można spokojnie nazwać podgrzybem, z podgrzybkami, bo ja jednak chyba zostanę przy tej nazwie. Fajna sprawa jest taka, że można ich... O, chyba będzie robaczek, ale to ja go w domu zobaczę. Jeśli podgrzybek ma robaki w nodze i trochę w kapeluszu, to podobnie z muchom, jak z muchomorem czerwieniejącym, często można te, ten środek wykroić i bardzo dużo tego podgrzybka zostaje jednak do spożycia. Ja to idę dalej <laughs> i chyba już się nie będę wyłączał, bo mamy kolejnego pięknego podgrzybka. A co mówiłem, to z podgrzybkami jest tak. Ja mówię i w międzyczasie sobie tego podgrzybka oporządzę. Z podgrzybkami jest tak, że one lubią rosnąć, naprawdę lubią, w kilka sztuk. Są to grzyby bardzo towarzyskie, więc ja się tu rozglądam, czy jakiegoś właśnie podgrzybka nie, nie przeoczę. W ogóle to dzisiaj zdjąłem kurtkę, zdjąłem czapkę. O proszę! Tak jak mówiłem, dobrze jest się rozglądać, bo co my tu mamy? Mamy jeden, dwa, tutaj mamy trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, chyba tylko, <laughs> tylko, chyba siedem podgrzybków. No i już, zobaczcie, jak one pięknie wyglądają. Tutaj obok nich jakiś mleczaj, ale jaki, niestety nie potrafię wam powiedzieć. Ciekaw jestem swoją drogą. A ja się w międzyczasie zabieram za obieranie podgrzybków. <laughs> Idealnie wyszło to stwierdzenie, że podgrzybki <laughs> rosną stadami w momencie, kiedy właśnie takie statko podgrzybków znalazłem. Ja jestem w ogóle młodym grzybiarzem, bo drugi roczek przy tym sezonie będę kończył i pierwszy raz widzę Tak niesamowity wysyp podgrzybków pięknych, w większości przypadków nierobaczywych. I po prostu już ledwo <laughs> oddycham z emocji, bo podgrzybki są wszędzie. Naprawdę wszędzie. Tutaj wystarczy zrobić kilka kroków i mamy pięknego podgrzybka. Ja w międzyczasie od ostatnich tych grzybów, które Wam pokazywałem, tych też już kilka podgrzybków trafiłem. A tutaj w ogóle, tak, to jest moja robota, przyznaję się. A tutaj mamy <laughs> podgrzybkową trójcę. <laughs> Ja jestem po prostu najzwyczajniej w świecie w niebo wzięty. Zabieram się za obrabianie grzybów. Jezu, wrócę naprawdę z pełnym koszykiem dzisiaj pięknych, wspaniałych grzybów. W ogóle to chyba mówiłem, ale ja już jestem bez bluzy, bez czapki. Jest po prostu dzisiaj ciepło. Także przypuszczam, że to, co dzisiaj mam, <laughs> to jest jeszcze nic. <laughs> Zobaczcie. Trojaczki. <laughs> Yikes. Sorry. <laughs> Ale to no, trzeba jakoś te emocje odreagowywać. Co za piękniochy. Nawet jeszcze do tego nie robaczywe. Boziu. Spróbuję Wam jeszcze to miejsce podgrzybkowe pokazać. Zobaczymy, czy to się uda. Już zabieram koszyk, zabieram nożyk i idziemy. To są te miejsca, które już sprawdziłem. Co nie oznacza, że jakiś podgrzybek tutaj gdzieś się przede mną nie schował. Ale przejdziemy dosłownie odrobinę dalej. Grzybów w ogóle jest zatrzęsienie. To, co tutaj widzicie, to są zasłonaki. Ten tam delikatny punkt po prawej stronie pieńka to lisówka. Kolejne zasłonaki. Oj! Jest delikatnie ślisko. Idę po prostu najzwyczajniej w świecie drogą. To będą prawdopodobnie jakieś mleczaje. Także tych grzybów jest naprawdę, naprawdę od groma. Zaraz zobaczymy tutaj też. O! No właśnie, tak wygląda spacer. Podgrzybek do zabrania. Zaraz obok niego kolejny podgrzybek. Jej! <laughs> Nie, nie, po prostu ja, ja nie wierzę. I tutaj mamy całą... To nie jest ustawione, to naprawdę nie jest ustawione. Ech, całą rodzinkę pięknych, dużych, dorodnych. Tam jest jeszcze jeden, tutaj jeszcze dwa podgrzybków.
Powiem Wam, że marzyłem o takim dniu, że kiedyś się uda po prostu znaleźć miejsce z takim konkretnym, konkretnym <laughs> sypem grzybów. I to się właśnie dziś udało. I udało się. Co my tutaj mamy? Ciemniejsza czapa niż u prawdziwka. Delikatnie brązowo-czerwony trzon. Jest to grzyb stary, co prawda jak świat. Mam nadzieję, że do suszenia coś z niego się wydobędzie. Ale to nie jest prawdziwek szlachetny. To jest borowik, moi drodzy, sosnowy. Odkąd znalazłem takiego borowika giganta, poluję na borowiki sosnowe i sprawia mi niesamowitą frajdę znalezienie kolejnego egzemplarza. Grzybobranie powoli chyli się ku końcowi. A to po prostu kolejne podgrzybki olbrzymy. Ten jest dosyć stary, ale bardzo jestem ciekaw tego. On ma kapelutek wielkości po prostu słusznego borowika. No cóż, do suszu. Definitywnie do suszu, żeby nie było, że tylko dwa. Ojej, ślimak się do mnie przykleił. A poszedł ode mnie, dziadu. Draniu. To tutaj mamy kolejny. Tam też jeden się czai, ale tamten już na tyle widzę stary, żeby go nie było sensu nawet dotykać. Troszeczkę zaczyna siadać mi bateria. Także pamiętając swoje własne rady, mieć naładowany telefon, wracając w nocy, bo pewnie będę wracał po zmierzchu, to już się wyłączę. Trzymajcie się ciepło, jeśli macie możliwość, ruszajcie po prostu na grzyby. Najzwyczajniej w świecie jest pięknie. Trzeba tylko znaleźć miejsce, w którym inne osoby nie wchodziły. Im głębiej w las, tym z mojego doświadczenia lepiej, większe szanse na to, że znajdziecie taki pas lasu, w którym nikt nie, przed wami nie chodził. I naprawdę <laughs> delikatna klęska urodzaju jest po prostu przepięknie. Trzymajcie się ciepło i dasz grzyb.